No cześć, ja jestem Neken i witam was w drugim odcinku z Ravenfield. W tym filmie będę grał sobie misyjkę na mapie Austria, w oczywiście Spec Opsie i będzie to dzień. W tym filmie też zagram sobie jako ci niebiescy. Dobra, więc co, no to startuję i lecimy po prostu. Mapa się mega szybko załadowała, tylko sobie muszę jeszcze brońki ustawić jakieś fajne. Na tą mapę bardzo dobre są bronie na bliski dystans, albo jakieś bardzo szybko strzelne, więc co mógłbym sobie wziąć? Ale nie, postawię po prostu sobie na meczkę zwykłą, tylko nie wiem, czy ta z tłumikiem, czy zwykła. Jak będzie w sumie... Dobra, postawię po prostu sobie na zwykłą M-kę. Tutaj sobie wezmę U S P A, tylko... Nie, pięć siedem sobie wezmę i tutaj będzie granat. Granat robi ogromną robotę na tej mapie zawsze. Bo jak oni są mega w... No, bar-, bardzo są ściupleni, to mega... To można po prostu piękny granat tam rzucić. Dobra. Sobie jakoś karambita jeszcze tutaj wrzucę, a z tych broni może kolejny jakiś granat albo... Dobra, o, C cztery wezmę. Więc można startować. Dobra, tr-, teraz trochę ciszej mam tą grę i teraz sam zrobić. Clear mid, bo to jest też mapa z C S a, tylko jej nie kojarzę, to jest taka ciekawostka. Austria. Nie, nie kojarzę jej. Dobra, pójdę sobie najpierw po te ammo cratesy. Tylko właśnie minusem jest, y, tych Spec Opsów, że jest tak mało bardzo tych misji, że jakby one się mega powtarzają. Ale fun jest na pewno z ich wykonywania. Dobra, co tu jest? O! Słyszę już jakieś kroki, więc przydałoby się schować. Mam teraz dwóch moich kolegów, więc w trójkę my to robimy. Co wy macie za broń? Ty masz jakąś umpa? Ty, o, ty też macie umpa, dobra, to ja tak naprawdę jestem komandosem <laughs> z M cztery, dobra. Tutaj trzeba mega uważać, bo są mega małe przestrzenie. A gdzie wy jesteście? Tutaj jest jeden gość, dobra. Panowie, musimy się schować, bo nas zaraz wypatrzą i będzie problem. Jak to jest z tym? Mogę w sumie zrzucić tylko... O, granacik zrobi robotę. Dobra. A, i tylko jeden dostał granatem, ale dobra. Powinno być dobrze. O! Jak T M K szybko rozwala te cratesy, co jest? Jeszcze jeden crates, tylko gdzie on był? Hmm. Nie widzę za bardzo żadnego. Co, cóż to jest? Nie wiem, jakieś <laughs> dziwne rzeczy. A, tu jest, dobra. Muszę się trochę... Panowie, chodź, chodź tutaj, bo jak w poprzednim filmie jeden zostanie wybombiony przez to. Dobra, udało mi się to ogarnąć, więc teraz tak naprawdę zostały mi tylko trzy obiektywy. Mogę w sumie zaatakować ich z drugiej strony tutaj. I na początku mógłbym tego oficera zlikwidować.
Dobra, wyjdziecie? Idziecie, dobra. Jakoś oni tam idą, jakoś tam idą. Co tu się dzieje? Tutaj chyba nic nie ma jakoś. Mam nadzieję, że tu nic nie będzie, dobra. Jak to jest? trzydzieści, trzydzieści metrów, dobra. Mogę teraz się tutaj bardziej zbliżyć. I może teraz bym... O! Tutaj ktoś jest. Chodźcie tu. Chodźcie tutaj, bo wy znowu zaczniecie strzelać. Ja nie chcę, żebyście zaczęli strzelać. Tylko kurde, oni się tu patrzą. Nie wiem, ile mam tych granatów. Mam chyba ostatni to jest granat. Mam tutaj trzy C cztery, więc mogę w sumie ich jakoś użyć. Oni tutaj są, więc... Nie wiem, czy to jakoś... Tu rzucę. O kurde. Oj, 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 dobra. Mogę po prostu ich jakby wywołać tu. Dobra, regroup. Teraz przydałoby się ich zaatakować, tylko nie przy celowniku. Co ty robisz? Dobra. Drugi padł. I teraz my zawracamy. Jak oni zaczną nas atakować, to wybombię to. Jest tu ktoś? Chodź tu. Dobra, padł. No chodź, chodź. Jak tu ktoś przyjdzie, to od razu wybombię go, tylko panowie, wy się tam może oddalcie, bo <laughs> zaraz też zostaniecie z tego. Z prawej strony coś idzie. Z lewej chyba też coś idzie. Chcę, jak oni tutaj przyjdą, żeby to wybombić, bo to będzie mega wyglądało, jak oni wszyscy padną. O! Dobra, jeden dostał. Jeden dostał ładnie. Dobra, kolejny. I ty też. Ale ta M K jest mega dobra, co jest? Na blisko jest bardzo dobra. O, przy okazji jeszcze tego Petro zrobiłem. Dobra. Czyli teraz został mi mid tylko. pięćdziesiąt metrów do mida, okej. Jak tam idą panowie? Dobra. Dwójka żyje, więc jest bardzo stabilnie. Będę mógł w sumie jeszcze raz C cztery użyć. To jest dosyć dobra broń ta C cztery, żeby ich tutaj zagonić i rozwalić. czterdzieści metrów. Mm, o, widzę nogi jakieś, dobra. Może po prostu granat wam to rzucę? Co wy o tym myślicie? Hmm. Nic się za bardzo tutaj chyba nie zadziało. Kurde, dostałem, tylko żebym nie padł. Objective completed, dobra. Wszystkie obiektywy są zrobione, więc można po prostu iść, tak?
Flares work. Dobra, i to po prostu on foot. Dobra. Czyli w sumie misja ukończona jest w mniej niż pół odcinka, dobra. O, ej, tu <laughs> kolejny tu ziomek idzie jakiś. Musicie go zabić, bo ja niestety nic nie zrobię. Dobra, więc ja przygotuję jeszcze kolejną misję. O, ale strzelają tam. I widzimy się po cięciu. Dobra, mam kolejną mapkę tutaj. Jakąś polną wybrałem i teraz mogę sobie w sumie jakąś snajperkę wziąć. Ze snajperek... O, ej, mogę Skara, dobra. Skar będzie dobrą opcją. A tutaj bym sobie wziął, tylko jak to wygląda z tym? Vehicle Patrol, dobra. Czyli tutaj już by się przydało wziąć Javelin Missile. Jakiś film i A T cztery. Dobra, Javelina wezmę sobie. A Karambit niech w sumie sobie zostanie, bo on mi aż tak bardzo nie przeszkadza. O, właśnie jedzie coś. Coś tutaj jedzie, tylko minusem tej mapy jest to, że często się bugują te pojazdy w niej. Jak zawsze gram sobie. Ostatnio grałem sobie misyjkę i właśnie jeden czołg się po prostu zbugował w ziemi. Już nic nie mogłem tak naprawdę zrobić, więc... Dobra, gdzie jest Commander Officer? Tutaj jest. Jak to wygląda z tym? Bo teraz będę lecieć na trójce, dobra. I teraz sobie wziąłem jakąś magiczne te. Rangefinder. Dobra, są jakieś... Te od M G-ków. O, to B W P są. Dwójki, dwa. Mam, tak, mam ich nie rozwalać. Ale dobra, skupię się może na obiektywie, gdzie mam zlikwidować oficera. Mam teraz tego magicznego Skara, więc on jest bardzo dobry. Z moich kolegów co wy macie? O, jeden ma Negefa, a ty co masz? A ty masz... A, emeczkę zwykłą, dobra. Więc będzie bardzo ciekawy na pewno. Szkoda, że nie można jakby ustawić, żeby oni mogli... Żeby oni mogli, no mieć po prostu customowe przeze mnie bronie. Bo czasami na przykład nie chcę, żeby on miał Negefa, tylko coś bardziej jakby snajperkę albo coś innego, ale niestety się nie da, bo twórca tego nie doda. Dobra, więc tego gościa mam rozwalić. Ich jest tutaj cztery, tylko właśnie... Mm, pathfinding jest, tak. No i to jest właśnie ten minus tych customowych mapek, że czasami ci oni właśnie tak się zachowują, że po prostu krążą w jednym miejscu, ale dobra. Zlikwiduję po prostu tego chłopka, tylko... Dobra, dostał. To jest Scar, więc mogę po prostu użyć szybkostrzelności jego. Co mnie tutaj spotuje? Dobra, gdzie jesteś? A tu jesteś. Dobra, padł. I kolejny będzie tutaj, dobra. I dostał headshota. I co? Wszyscy padli, dobra. Więc można teraz się skupić na T siedemdziesiąt dwa B. Przeładuję sobie magazynek. Mam tylko moda, który sprawia, że ten magazynek, który ja teraz przeładowałem, mam jakby nadal w, no, swojej postaci. Mam nadal tutaj dziewięć pocisków po prawej stronie. They're looking for you, dobra. Spokojnie, teraz bym się jakoś z drugiej strony tej rzeki małej pojawił. O, tu jest gość jakiś. Też trzeba cię zniwelować.
Dobra, dostał. Teraz dobicie. Dobra, i padł. No i super. Dobra, może jakoś okrążną drogą wezmę, żeby mnie nie zaskoczyli tutaj nigdzie. Bo was tutaj nigdzie nie widzę. Tylko no, czasami się ta mapa właśnie tak buguje. Ale nie wiem, czy to nie jest karta, mo nie jest to wina mojej karty graficznej, bo ona jest tragiczna. Dobra, jak to jestem? Ja nie mi patrzy. Dobra, ja się aż tak bardzo nie boję tego patrolu. O, tu coś, gdzie, gdzie wy jesteście? A tu są, o kurde. Dobra, czy ja nie jestem aż tak blisko? Jakąś dalszą pozycję bym jakoś zajął i bym mógł może ich zdjąć z daleka. Z mojego Skara. Ten Skar jest naprawdę dobrą bronią tutaj. W C S jest okropny, ale tutaj... Szkoda, że ja nie mogę tego skopa przybliżyć. Tak, nie mogę. Dobra, muszę jakoś to... Dobra, dostał. Oni się alarmują. O. Kolejny dostał, ale ładny headshot to był. Jeszcze tutaj dwóch będzie. Widzę jakoś... O, łepek idzie. Muszę bardziej tutaj teren ogarnąć. O, jeden dostał. Teraz drugi zaraz wyjdzie. Dobra, i dwóch padło. Ładne headshoty były. Teraz tak naprawdę zostało mi rozwalić tego T siedemdziesiąt dwa, a przy okazji rozwalić sobie te dwa pozostałe cele. Bo nie wiem, czy Vehicle Patrol to nie będzie przypadkiem T sześćdziesiąt dwa albo T siedemdziesiąt dwa. Bo to jest jak ja mam Raveny tutaj, to one mają inne ustawienie pojazdów, które sobie wgrałem. Ale tutaj kopci się coś. To jest chyba z tego samolotu, jak się nie mylę. Bo ta mapa w ogóle ma jakiś lore w sobie, a po prostu ja gram sobie Spec Opsy, bo bardzo przyjemna to jest misyjka. Jak ogarnę sobie lepszą kartę graficzną, to może coś bym ogarniał z innymi trybami w grze, bo tu dużo jest jakaś dominacja, nie dominacja, tylko one właśnie mega mi lagują, jak mam te lepsze pojazdy, bo mogę sobie grać drugowojenne, ale na drugiej wojnie aż tak bardzo nie chcę się skupiać. Na pewno fajna ona jest, ale nie chce mi się za bardzo instalować wszystko związane z nią, bo tak naprawdę z podstawowej gry chyba nic nie mam teraz. O, to jest ten T siedemdziesiąt dwa. Mm, tu są... A, ci goście tutaj są zastakowani, dobra. Jakoś to trzeba ogarnąć. Po prostu full auto. Teraz wszyscy padną? Ten Scar ma mega dużo ammo, tak. Ma wciul dużo ammo, co jest? dwadzieścia pocisków aż ma. Dobra, wszyscy tam padli. A teraz mi zostały dwa obiektywy, jak rozwalę sobie T siedemdziesiąt dwa. Rozwalanie T siedemdziesiąt dwa jest po prostu piękne, jak ta wieża wylatuje, ale zaraz zobaczycie. Że jakoś to umiejscowię. O, tutaj. Mogę... O, <laughs> dość dobra, do środka to to pakuję. O, i co jest? Faktycznie tak jakby do środka wpadł. Dobra, uciekamy teraz.
Przy E, żebym jakoś tego bardzo nie stawiał, bo to może coś się zepsuć. Dobra. Słyszę chyba gąsienicę czy coś w tym stylu. Są te dwa berdeki. O, coś jedzie. Ta, coś jedzie tutaj. No dobra, jak wygląda sytuacja z tym T siedemdziesiąt dwa? Muszę jeszcze chyba z piętnaście sekund poczekać. O! Teraz dostał. I zaraz ta wieża mega ładnie wyleci. Jej nie ma. Tylko żeby jeszcze na mnie nie wpadła. Dobra, keep it up, Talon. Dobra, teraz pójdę sobie po Range Station. Wyczyszczę sobie i będzie dobrze wtedy. Tylko muszę tutaj jeszcze patrzeć, czy jakieś te niedobitki zostały. To chyba nic nie widzę. Lepiej będzie, jak będę używał tego rangefindera, bo on jest fajny w sumie. dwieście czterdzieści pięć metrów. Chyba nie ma za bardzo jakichś patrolów na tej mapie, które sobie jeżdżą. Nie ma, albo się po prostu ten zbugował goście po prawej stronie. Tak. Chyba on się zbugował, tak mi się wydaje. Ale to się fajczy to wszystko. sto dziewięćdziesiąt metrów. I tu będzie... Tak, Ranger Station. A Vehicle Patrol pewnie tam dalej czeka. Tak, on po prostu czeka, bo on się chyba zbugował, tak mi się wydaje. Bo to jakieś drzewa, czy tam krzaki są, nie wiem. No czasami można fajne misyjki zrobić, a czasami może to się zbugować i będzie mały problem. To jest niestety wina tych customowych map, że jakby nie mają pełnego wsparcia do tych spec opsów. Dobra, wy wszyscy jesteście tutaj. A co tu się dzieje? Oczywiście znowu, właśnie to jest ten minus tych map, że oni nie mają jakoś pathfindingu normalnego. Ja po prostu full auto wezmę i wszystkich rozstrzelam tu. Dobra, wszyscy padli. Teraz clear vehicle station został. Co jest? Ale ten javelin jest powalony. Co tu się dzieje?
Tylko nie wiem przypadkiem, czy pewny mod mi nie usuwa H U D tego. Nie wiem, zobaczę jak to będzie. Jestem coraz bliżej tego pojazdu. No, szkoda, że w tych Spec Opsach nie ma jakby tych, no, że po prostu nie powinno widać jakby ikonek pojazdów. O, tu jest. Jak z Javelinem jest. Mogę, mogę strzelić? O, poleciał Javelin. Dobra, panowie, uciekamy. Bo tu mały problem jest. Kurde, jeden dostał. Tego Javelina trzeba przeładować. Co jest? Jak on przeładował to szybko. On się chyba... Nie, on się nie rusza, dobra. Dobrze, że on się nie rusza, bo był mały problem wtedy. Kurde, on strzela. Dobra, panowie, wy tam się po prostu tutaj przy drzewie skampcie. Ja nie chcę, żebyście padli wszyscy. A jakoś muszę go rozwalić. Ten Javelin dziwnie działa bardzo. To jest sam problem, że on cały czas będzie mnie widział teraz. Mogłem zwykłego R P G jakoś wziąć, to było lepsze. Kurde, strzela. Bo to jakiś gość jest w środku, dwóch ich jest. Muszę się jakoś zagrać tak, żebym nie dostał od razu strzała. Dawaj, ładuj. Kurde. To jest ten mały problem. Oj. O, dostał. Co jest się zrespiło? A tu więcej ich jest. Gdzie oni są? Co ja widzi? Kurde, on nie może dostać z tego Javelina, czy o co chodzi? Ty, bo on zaczął jechać. Ej, on, ej, on jedzie, o kurde! Ej, on po mnie jedzie! Co jest? Kurna, czołg tu jedzie! Kurde. Lewo, kręć! Nie no. Kurde, tu chłop jest. Dobra, już strzelałem go. Panie, chodź tutaj. Tu coś się złego stało. Kurde, tu kurde czołg tu patrzy. Ja spodziewałem się, że on po prostu wjedzie na mnie teraz. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Przecież a, jest przeładowane to jest. Kurde, on jedzie. To jest ten problem, że on jedzie. No, lewo kręć, kurde. Lewo, lewo, lewo. Lewo. Strzeli, <laughs> strzeli we mnie. Kurde, mój... Co jest? Z głównego działa wali. Dawaj, strzelaj. Kurna. Nie mogę w niego strzelić, co tu się dzieje? No to tragiczny wybór Javelina jakiegoś wziąć. Bo nie daje sobie rady na tak małą odległość. Kurde, ten czołg atakuje. Nie no, strzela z głównej armaty. Dawaj. Dawaj. Strzelaj. Kurna, strzelaj. Nie możesz strzelić. O nie. Kurde. Muszę jakoś to zrobić taktycznie, a mnie tu goni. Też T sześćdziesiąt dwa. Co jest? Z mojego strzelił. Kurde, <laughs> przewrócił się. Co się dzieje? Kamikadze zaraz zrobię. Co mam zrobić? Ja nie wiem, co mam zrobić. Kurde, kręci w prawo. To ja idę tutaj. Dobra. Dobrze, że on nie ma tego gościa na karabinku z góry.
Kolego, weź, weź ty po prostu uciekaj. Najdalej. Tak, żeby on cię nie rozstrzelał. Kurde. Jednak nie, chodź tu. Albo nie. Uciekaj, uciekaj, ty po prostu uciekaj, ja go, się zajmę nim. Żeby mnie nie przejechał teraz. Kurde, bo on <laughs> kręci tą armatą teraz tu. Nie, nie strzelaj w niego, kurna. Zabijesz go. Chodź tutaj, skup... O nie, <laughs> o nie, gościu umarł. Dobra, teraz ja zostałem. Ja się nawalać z tym czołgiem będę, jeden na jeden. Dawaj, wal, Javelina. Kurna, strzelaj. Nie mogę, <laughs> nie mogę strzelić tak blisko odległość. Jest tak tragiczne, dobra. Kurde. Najgorsza broń to kurde Javelin jest, bo on coś nie łapie mi tak na blisko. Czy w sumie to on nie powinien łapać tak blisko, ale dobra. Kurde, bo mi przejedzie zaraz tym czołgiem. Jakoś to muszę zrobić. Nie wejdę na górę, bo zaraz mnie zrzuci. Mogę ci ukraść ten czołg? Kurde, nie mogę ukraść. Kurde, skopam ci ten czołg. Dziadu jeden. Skopam ci go. Tylko żebyś do, <laughs> żebyś do tyłu nie kręcił. Dawaj mi ten, kurde, czołg. A ci go... O nie! O! Dobra. Jakoś udało mi się to zrobić. Kurde, nawalam ten czołg. <laughs> Z kąpniaków nawalam. Dobra. Pan, kurde, kręci. Ej, nie na mnie, kolego, spokojnie. Co jest? Znów na maty nawala. Nie wiem, czy ci koledzy nam się nie skapnęli, że coś się odwala dziwnego. Dobra, <laughs> skopniaka rozwalę tylko zaraz. O nie, to... <laughs> Nie widzę nic. Co się dzieje? A dobra, żyję. Przewróciłem się chyba. Dobra. Kurde, dawaj mi ten czołg. Dziadu jeden. Muszę się wycofać tak, żeby on mnie nie rozstrzelał. A żebym ja mógł go rozwalić. O, dawaj. Javelin, dawaj, dawaj. Strzelaj! Strzelaj, kurna. Uciekaj. A, bo ja go nie przeładowałem, dobra. I to makes sense, dlaczego nie może strzelać, bo nie mam, kurde, pocisków. Mam dwa strzały jeszcze. No. Daj, ładuj. Dawaj. Dostał! Dostał, rozwalony jest, super! Zniszczony czołg. Dobra. Get to the landing zone. Wyczyszczę tych panów jeszcze tutaj, może tak elegancko. Gdzie wy jesteście? Mega dużo akcji było. O, kurde, wyspotowali mnie chyba. Mi się tak wydaje. Gdzie wy jesteście? Nie widzę ich na mapie. Bo oni gdzieś tutaj mnie spotowali, tylko ja właśnie nie wiem za bardzo, gdzie oni są. Te B W P dobrze, że siedzą. Mam jeszcze pocisk. W sumie mogę rozwalić tego jednego B W P, czemu nie? No weźmy go. Namierz mi tylko B W P. A, no czemu nie namierzy? O, a już się pojawił ten gość, dobra. Farmhouse. W sumie on się weźmie za tych ludków tam, więc ja po prostu mogę uciec. Jako jedyny udało mi się uciec, ale co, co tu się nawalało, co, co tu się odwalało, to było niemożliwe po prostu. O.
Dobra. Jeszcze tutaj jeden gość jest. Dobra, i padł. I headshot, dobra. Pójdę szybko do tego helikoptera, ja po prostu uciekam stąd, co się od... Nie, po prostu było cudowne z tym czołgiem. Przeładowany jest ten javelin? Jest przeładowany, dobra. Wsiadam i ja po prostu odlatuję. Te, dobra. <laughs> Koniec. Więc co, udało mi się ogarnąć w tym odcinku dwie misyjki jakieś i nie wiem, kolejny odcinek nie wiem, z czego będzie w sumie. Albo będzie z Ravenfielda też, albo z Minecraft Story Mode. Nie wiem, zobaczę jeszcze, co uda mi się ogarnąć. Więc to co, do zobaczenia w kolejnym, cześć!